Jest faktem, że zaczyna się od sztuki, od ćwiczeń, zarówno w jodze, czy zen, czy ćwiczenia, ale, ale jeżeli chodzi o wschód, właśnie tu trzeba wziąć pod uwagę, jak oni pojmują człowieka. Mianowicie my mamy rozróżnienie, w, na, że coś jest, prawda, cie, ciało cielesne służy ciału czy duszy, prawda. Nie ma tam takiego, chodzi o większość, bo to trudno powiedzieć tak ogólnie, nie ma, tak jak my mamy pewny zestaw prawd wiary, wyznajemy credo, prawda, jest określona wiara. Natomiast jak chodzi o wschód, to jest mniej to y, określone, mniej ścisłe, ponieważ każdy mistrz może swoje tworzyć teorie i interpretacje, ponieważ się czci ich jako osoby boskie, czy półboskie. Więc y, tak, tak ogólnie mówiąc, człowiek jest według nich y, taką w monistycznym pojęciu jednością. Nie ma, więc to, co się dzieje fizycznie, to dotyczy i duchowej rzeczywistości, ponieważ dusza i ciało jest jednym i tym samym według wiary. Więc to, co się dzieje na ciele, to dotyczy duszy, ponieważ to jest, to jest jedno i to samo. Nie to, że jest jednością, tak jak my mówimy, że ciało i dusza jest jednością, a co innego jest powiedzieć, że jest tym samym, że jest tożsamością. Więc, więc wszystko, jeżeli weźmiemy ćwiczenia, to wszystko ma odniesienie również do wartości y, duchowych, materialnych. I dlatego nie ma, y, trudno mówić o wschodnich tylko ćwiczeniach, bo każdy ruch ma swoje znaczenie również y, dotyczące, od, in, po prostu odnoszące się do rzeczywistości niematerialnej, jakim jest po prostu pojęcie człowieka, że to jest jakby zmaterializowana energia, to jest jedna, że tak powiem, materia. I dlatego to, co dotyczy ćwiczeń czy czegokolwiek, to jest tej, dotyczy tej samej materii. Nie rozróżnia się, czy dusza, czy ciało. I dlatego bardzo często tam ćwiczenia, czy joga, czy już ma odniesienie do jakiejś rzeczywistości no, po, pozamaterialnej. My, jeżeli, natomiast w Polsce ćwiczenia, my mówimy o ćwiczeniach fizycznych, tylko to ćwiczenie, ale jeżeli to ma związek ze wschodnim źródłem tych ćwiczeń, to będą zawsze dalszy ciąg będzie dotyczył również wartości duchowych ćwiczeń. Oni mają, tak jak w jodze, jak i inni, że właśnie jest ta, ta całość, ćwiczenia duchowe, psychiczne, fizyczne, psychiczne i duchowe. I te, to tu trzeba na to uważać. No, jeżeli chodzi o, wie pan, jeżeli chodzi o ćwiczenia sztuki walki, to ja mniej znam, dlatego że to są bardziej tam z Japonii, gdzieś od nich tych, tylko mogę tylko powiedzieć moje, moje doświadczenie, jakie w Polsce no, doznałam, mianowicie, no, tak dam taki przykład właśnie sztuki walki pierwsze, które w Polsce się tak jakoś rozpowszechniły, to było karate. I to karate w różnych jego odmianach, ale karate. I właśnie było też w szkołach, powstały właśnie te zawody karate. I konkretnie jak to wchodziło w szkoły, to ja wtedy pracowałam w Siedlcach. Miałam jeszcze religię w salkach, w szkole nie mieliśmy religii. I karate były ćwiczenia od klasy czwartej podstawowej szkoły. Bo szkoła podstawowa miała osiem klas, prawda? I tu, więc rodzice podpisywali zgodę na ćwiczenia karate danego dziecka. I teraz y, pani od W F u te ćwiczenia prowadziła. Przeszła tam jakieś szkolenie co do zasad miejsca, gdzie można uderzyć, czy nie. Są pewne zasady, prawda, gdzie się <laughs> uderza, czy bije. W każdym razie, w każdym razie właśnie zaskoczona byłam, kiedy w szóstej klasie chłopak, będący w szóstej klasie, przychodzi do mnie, żeby się zwolnić z religii, bo ma ślubowania. No ja taka zaskoczona ślubowania i pytam się, czy rodzice y, o tym wiedzą, no bo na religię zapisywały, dzieci były zapisywane przez rodziców też, prawda? A on mówi, że rodzice nie mogą wiedzieć, że rodzice nie wiedzą. No to ja znów zaskoczona, dlaczego rodzice nie wiedzą. No bo rodzice pewne rzeczy nie rozumieją, to dawniej tego już w Polsce nie było, nie było znane, lepiej im nie tłumaczyć i tak dalej, więc nie wiedzą. Więc to mnie jeszcze bardziej zaskoczyło i mówię do niego, no dobrze, jeżeli rodzice wiedzą, że przyszedłeś na religię, a ja cię zwolnię z religii, to, to ja nieuczciwie postąpię, prawda, no bo Ja nie mogę bez woli rodziców na jakieś ślubowania go zwalniać. No i on się tu za bardzo y, zaczął martwić i płakać, że on musi. Bo, bo Rosji, czyli mistrz, który y, te ślubowania ma odbierać Rosji, y, będzie właśnie karał, że on się boi, bo Rosji powiedział, że tego, co oni ćwiczą, i to, to jest ich po prostu wiedza, ich ćwiczenia i to nie powinni o tym mówić na zewnątrz. No to znów ja tym bardziej, dlaczego Rosji ma karę? Bo mówi, mówi mi, że jeżeli on nie przyjdzie, to Rosji wywnioskuje, że ktoś go zahamował, już komuś powiedział, więc on musi pójść. No ja się upieram, że, że ślubowania, jakie ty masz ślubowania? Pokaż mi treść tych ślubowań. A nie, to takie dziesięć, to takie dziesięć przykazań, mówi, to takie dziesięć. No ale, ale jakie, jaka treść ich? No i właśnie mi dał tę e, taką, taką broszurkę. To był tak jak, jak szesnastokartkowy taki zeszycik z tymi e, właśnie ich modlitwami i, ślub, i treścią ślubowań. No i właśnie zaskoczona byłam, bo w tych treści ślubowań były, owszem, to, że się nie będzie, że gniew odetnie, że, że będzie pilnie się uczył, dobrze, ale był trzeci taki punkt, będę zawsze słuchał Buddy, Dharmy, Sangi. No i ja teraz się przyczepiłam tego i mówię, słuchaj, będziesz słuchał Buddy czy Jezusa, Dharmy czy Dekalogu, Sangi czy Kościoła, bo to są sprzeczne wartości. No tak zaskoczę, że on no, jest katolikiem, to wiadomo, że będzie, ja mówię, no to jak będziesz ślubował? I dalej był takie, taki punkt, któryś tam ósmy bodajże, że było napisane, że, że będę się zawsze odradzał w sprzyjających warunkach. No więc odradzanie się to jest właśnie już yy, reinkarnacja, prawda? I znów był, ostatni punkt był, uratuję wszystkie istoty. Więc tutaj, pod, jeżeli chodzi o ćwiczenia, niby to była sztuka walki, ale zupełnie analogicznie do tego, co i w jogach, że ja ćwiczę, prawda, i potem właśnie skracam sobie kolejność wcieleń i staję się boska, bo nie uznaje się na wschodzie, jak jeżeli chodzi o źródłowe tamtejsze poglądy, to nie ma osobowości Boga, tak jak my mamy Bóg w trzech osobach, tylko, tylko jakaś energia. Wobec tego ta energia skumulowana we mnie, ja się staję, właśnie ja się staję boska. Jest to, nawet, nawet oddaje się hołd boski temu komuś, kto osiągnął stan takiej, doznał się, siebie jako osoby boskiej. Oczywiście mi jest trudno to wyobrazić, jak to jest czuć się Bogiem, ale w każdym razie czuję się osobą najwyższą, bo wyższej od niego nie ma osobowości. No ale właśnie wracam do tego, do tego ślubowania. Ja mówię, to jak, jak, jak ty będziesz ślubował? Ślub jest ślubem. No, jak ślubujesz? To on się rozpłakał i mówi, siostro, ja po cichu powiem nie, a głośno będę słuchał Buddy Dharmy Sanghi. Ja, ja po cichu powiem. <laughs> Wie pan, ja go zwolniłam na to ślubowanie, ale potem go z tego wyciągnęłam. To znaczy przestał chodzić. Właśnie jak się to stało? Chłopiec chodził na karate w szkole. To było normalnie w klasie, do której on należał, mieli W F, no i mieli właśnie w ramach W F-u karate. I na to karate przyjeżdżał pan z Kutna. Ja mówię o Siedlcach, a pan przyjechał z Kutna okresowo wizytować te punkty karate. No i właśnie obserwując w szkole walkę tych właśnie uczniów, mówi do pani, która prowadziła to W F, że ten, ten wybrał trzech takich chłopców, którym po-, powiedział, że te ćwiczenia nie są dla nich dobre. Oni będą mieli inne ćwiczenia karate w Domu Kultury. Że on po prostu taki, których te ćwiczenia właśnie są raczej szkodliwe, to, to on zrobi, będzie miał grupę, która będzie miała inne ćwiczenia karate. No ale pani od W F wiedziała, że będzie jakieś inne ćwiczenia karate. No i właśnie tym, tych trzech chłopców skierował do Domu Kultury i w tym Domu Kultury tam z innych szkół też jakoś wybrał grupę. Bo mi ten chłopiec opowiada, że oni są, tworzą grupę. No i teraz coś ciekawe, że w tej, brosz-, w tej broszurce, którą on miał, tam ślubowania i potem były teksty. I były teksty obcojęzyczne, nie znałam, bo to były w jakimś japońskim języku, ale były oczywiście naszymi literami te słowa napisane, że oni wymawiali. I teraz ja się pytam, co te, co te zdania znaczą. On nie wie. No to ja mówię, no to, to recytujesz, bo to ma moc energetyczną. Ten dźwięk ma moc jakąś wielką. Sam dźwięk. I to jest już całkowicie odejście od <laughs> naszego światopoglądu. Ma moc. Zaraz były, były na końcu każdej linii y, tych, tego y, Tej, tam napisano było pieśń dzwonów, pieśń. Więc na końcu były albo X taki, albo kropka, duża takie kółeczko. I pytam się, no ale co znaczą te, te X-y, te kropki? A on mi mówi, że to są ukłony. Po każdej linii, jak powiedzą, jest ukłon. No to pytam, no to dobrze, przed kim ten ukłon jest? A mają figurkę Buddy. Więc w Domu Kultury mieli figurkę Buddy i konkretnie kult Buddy. <laughs> I słowa wymawiane, na pewno treść wiary buddyjskiej, tylko że oni wymawiali, recytowali, nie znając treści. I teraz ja mu mówię, no to dobrze, to ty się kłaniasz Buddzie, czy się kłaniasz Chrystusowi? <laughs> Mówię. A nie, nie, proszę siostry, proszę siostry, bo figura Buddy jest symbolem naszego umysłu. To ja mówię, to symbol twojego umysłu musi być Budda. Znów zaczepiłam to. Znów się za, trochę zachłysnął, zakłopotał, no ale po prostu taki znak. Ja mówię, no to, no to masz znak krzyża, masz znak. Czemu? I jego, znaczy on poszedł, ale jego to zastanowiło, że faktycznie całkiem dobrowolnie się stamtąd wycofał. Oczywiście nie mówiąc, że ja mu tam to tłumaczyłam coś. On powiedział, że, bo przychodził na religię normalnie dalej i mówił, że, że właśnie się wycofał, bo się po prostu nie, nie rozumiał. I że ja mu to wytłumaczyłam, na czym polega ten błąd. I, i chodzi mi o co, wracam do sztuki walki. Ja jestem pewna, że są takie właśnie grupy, gdzie jest kult, bo mi to na przykład mówią, że mają medytację przed ćwiczeniami. To już medytacja dotyczy jakiejś rzeczywistości no, duchowej. O, jakaś gdzieś myśl jest skierowana już nie na, nie na fizyczne akurat ćwiczenia, medytację. No, to już tego nie dochodziłam. Ale drugi był taki właśnie chłopak, który też należał do, do ćwiczenia karate, ćwiczył karate, ale mówił, że nie składali żadnych ślubowań. Tylko to był chłopiec ze, ze szkoły średniej, z liceum. I mówi, że wypisał się z tych ćwiczeń, bo się czuł po trzech miesiącach ćwiczeń, jakie tam chodził, mówi, czułem się tak jak wykastrowany knurek. <laughs> Ja mówię, no dobrze, nie, nie wiem. Po prostu jakoś właśnie doprowadziły te ćwiczenia do jakiegoś takiego zobojętnienia. Powiedział, że, że takie właśnie do, dochodziło do tego, że go nic nie, nie interesowało. Jakoś Jakoś mówi, żeby tylko skoncentrowany już na sobie i nie, nieaktywny się stawał. I więc tutaj też, no nie wiem, jakie te ćwiczenia, jak wyglądały. W każdym razie być może, że są takie grupy, czy tacy mistrzowie ćwiczeń wschodnich, że tylko zatrzymują się na tych ćwiczeniach. Być może. Bo niektórzy upierają się, że to są ćwiczenia i że faktycznie nic nie, nie zachodzi jakaś u nich zmiana w, powiedzmy w samopoczuciu, czy w świadomości, czy... No ale jest, zapomniałam nazwisko, bo w telewizji występuje ksiądz, który kiedyś ćwiczył sztuki walki i on właśnie to wyróżnia tą stronę właśnie fizyczną, a później osobowościową. No właśnie, tylko ja już po prostu przesłuchałam jego wykład, ale nie jestem w stanie powtórzyć. W każdym razie to w tego księdza Chmielewskiego radzę przesłuchać w internecie. Po, poza tym, co ja tutaj mówię, bo ten osobiście ćwiczył sam. Do, to więc ma doświadczenie faktycznie efektu tej walki. No ja tylko mogę mówić o tym, co mi ktoś powie, bo ja się nawet w Indiach będąc, ja się nie poddawałam żadnym ćwiczeniom, nie, po prostu nie interesowało mnie to, nie, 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 nawet mi na myśl nie przyszło, żeby właśnie poddawać się takim czy innym ćwiczeniom. Tylko że właśnie jak obserwowałam, obserwowałam jogina, prawda, i potem jakie zachodziły u niego zmiany, nawet w jakimś w zachowaniu zewnętrznym, no to to mnie interesowało, co się w jego organizmie dzieje. Wtedy jak on właśnie y, ćwiczy, czy zmienia oddechy, czy mówi, że, że czakramy się otwierają teraz i, i zachodzi, prawda, zmiana, jakieś widoczne wyraźnie podniecenie y, na twarzy i tak dalej. Więc, więc to obserw- ja mnie interesowało od strony fizjologii organizmu ludzkiego podczas takich czy innych ćwiczeń. Dla mnie jest pytanie, czy ten ktoś, pod kierunkiem czyim ten katolik ćwiczy, na ile ten ktoś faktycznie nie, nie wprowadza kultu. Tak jak w tym wypadku mojego ucznia, to był wyraźnie kult Buddy. Więc, więc jeżeli to jest tylko ćwiczenie, no to ja się zgadzam, że może nie wpływać na jego duchowość. Natomiast Samo, ja uważam, że sama, samo rozpowszechnienie słowa joga jest jak gdyby wprowadzenie propagandy jogi. Niezależnie jak na mnie ta joga może wpływać, samo słowo joga już jest słowem, które ukierunkowuje na wschodnią duchowość. I na przykład ja mam takie przekonanie, że te ćwiczenia jogi, na które chodzą ludzie starsi i bardzo sobie chwalą, że tam kręgosłup im lepiej <laughs> funkcjonuje coś. To nie jest joga, po prostu fizykoterapia. Pewne ćwiczenia, które były, czy, czy masaże były, prawda, i tak dalej. To, to, to jakie oni tam ćwiczenia przechodzą, w każdym razie nazywa się to joga. Ale jeżeli potem jest gdzieś w klubie, czy gdzieś w jakich ośrodkach kultury, czy innych joga prezentowana, to tam już będzie bardziej klasyczna joga i te wszystkie asany, które pokazywałam tutaj, będą praktykowane. A na pewno takie starsze panie nie tych asanów nie ćwiczą, prawda, jak pokazywałam na tym. Więc dlatego, dlatego to rozpowszechnianie joga, bo pani jedna druga mówi, że to nie szkodzi, jest jakby reklamą jogi, czyli jest wystawieniem na niebezpieczeństwo ludzi młodszych, którzy opierając się na opinii tej, powiedzmy, babci, pójdzie wnuczka na jogę, która jest w Domu Kultury czy, czy w jakimś klubie innym. I tam będzie wciągnięta już w klasyczne formy duchowości jogi. Bo jest na przykład, ja wiem, że jest, są różne formy jogi, ale na przykład przestrzegają bardzo przed raja jogą, a ta raja joga, ta joga jest wprowadzana w Polsce. I raja joga, jak chodzi o Indię, jak chodzi o formy ćwiczeń, to na którymś tam etapie ćwiczeń jest okultystyczna, ponieważ od, odnosi tak zwanego siddhi, czyli, czyli yy, okultystyczne siły człowiek nabywa na pewnym etapie ćwiczeń raja jogi. No więc, więc daj, dajmy na to, tutaj babcia chodzi na jogę i reklamuje, jaka dobra joga i dobrze się czuje, a wnuczka pójdzie na jogę i raja jogę, ją wciągną w okultystyczne później praktyki oparte na tej jodze. No, przychodziła do mnie dziewczyna po ratunek, która właśnie ćwiczyła jogę i to była w Indiach przy, jakoś, jako turysta. Była przez jakiś czas, tam załapała kontakt i te formy jogi. W każdym razie po powrocie do Polski dalej tą jogę ćwiczyła, ale twierdzi, przyszła do mnie, że ona zaczyna coraz bardziej słabnąć i że ten mistrz, który w Indiach rozpoczął te ćwiczenia z nią, że ten mistrz się do niej przyssał. On jest w Indiach, ona jest w Polsce. Ja nie umiałam zrozumieć, co znaczy przyssał się mistrz. I że on wysysa, ja powtarzam dokładnie jej zdania, wysysa jej energię i ona coraz bardziej słabsza. Więc <laughs> jak, jak to rozumieć, jak to w każdym razie jednak czuła się coraz słabsza i czuje się, że ktoś ciągle jest przyssany do niej. No to jest jakiś demoniczny, demoniczny objaw, że, że ten ktoś jest jakoś z nią związany e, jakoś energetycznie. Więc są, jak chodzi o te... Tak samo przychodził chłopak, który mówi, że jemu się potwierały czakramy i nie umie ich zamknąć, bo te czakramy mu się potworzyły i zwłaszcza czakram gdzieś tam w głowie ma czakram, ten ostatni, co jest oddolnie biorąc czakram, i ten czakram mu się włącza i on nie może spać i że on ma, że on ma w nocy takie uczucie, jakby go jakieś zimne duchy dotykały i, i ten czakram, żeby mu zamknąć czakram. No ja znów mówię, no jak ja mu zamknę czakram, nie? Nie wiem, no wysyłam tych ludzi do egzorcysty. No na szczęście my tu, ja mieszkam w Zielonce i akurat w naszej parafii jest ksiądz Marcin Hołuj, który jest egzorcystą. <laughs> Więc ja go odsyłam do, do egzorcysty. Z kolei on jak ma jakiś taki, przychodzą do niego z jakąś sprawą, którą mu się wydaje, że to jest jakaś może zaburzenie psychiczne, to przysyła do mnie, żeby <laughs> rozez, rozeznać. To ja z kolei wtedy do psychiatry. <laughs> No, w każdym razie to nie jest takie, takie łatwe do rozeznania. Właśnie zaburzenie psychiczne czy demoniczne. Jest, jest jeden sprawdzian, że przy tych demonicznych to będzie reakcja na wszystkie sakralne znaki. Czy to różaniec, czy to krzyż, czy woda święcona. Podczas gdy w, w zaburzeniu psychicznym tego nie ma. I na przykład taka była dziewczyna, no, no dawno już jest dziewięćdziesiąte lata, która była, miała jakąś taką obsesję erotyczną, że atakowała mężczyzn i łapała za genitalia. I oczywiście wzięli ją do zakładu psychicznego, do szpitala. I lekarz w szpitalu mówi, że to nie jest zaburzenie psychiczne, tylko jakieś opętanie. Lekarz do, do matki mówi, że, że, to nie, że to nie jest. No i właśnie oni szukali, szukali egzorcysty, który by to uwolnił. I faktycznie jak miałam wtedy kontakt z takim egzorcystą w Siedlcach, teraz zapomniałem tego nazwiska, chyba Żelazo, coś od żelaza nazwa. Nie, nie Żelazek, ale coś żelazo. W każdym razie był też takim znanym egzorcystą, bo w, w Gnieźnie egzorcysta uważał, że on mówi, że on wariatów nie będzie egzorcyzmował, bo to z psychiatrycznego szpitala pacjent. Nie, nie, nie zgadzał się. No więc w każdym razie ona też do mnie dzwoniła. Więc ona przyjechała z tą dziewczyną, z tą córką do Siedlec i została uwolniona. I proszę sobie wyobrazić, że dziewczyna później dzwoniła do mnie, dziękując mi za ten kontakt. I ona mówiła, w jaki sposób to doszło. Że ona ćwiczenia miała jogi, ale potem weszła w grupę jakichś, którzy w nocy chodzili i po ulicy na, na, na murach malowali jakieś tam właśnie znaki demoniczne. Że to, to było jakby niezależne od tych ćwiczeń jogi. A czy zależne teraz? Ona na tych, na tych ćwiczeniach tam weszła w kontakt właśnie z różnymi e, młodymi ludźmi. I ona mówi, że weszła później w tą grupę, który czuła się, ona mówi, że się czuła bohaterska, że ona w nocy się nie boi i właśnie mm, malowali farbami na, na murach, na ścianach. No w, w każdym razie, że później y, okazało się, że ona jest, wchodzi w grupę satanistów, bo, bo jak mieli jakieś tam spotkanie, to jej kazali jakiś tam cyrograf pisać, że na, nakłucie palcem, żeby krew się wydobyła i tym właśnie krwią y, jakieś zobowiązanie pisała, odda, oddanie się. I, I że to potem się stało, że ona tak atakowała mężczyzn. Więc tutaj no, są dziwne rzeczy i ja uważam, że lepiej się nie zajmować, nie poddawać. Mamy mistykę chrześcijańską głęboką i nie ma, wydaje mi się, że nie ma głębszej i lepszej drogi do doskonałości duchowej. I tam ćwiczenia, fizyczne ćwiczenia są przecież i czy, czy to y, pływanie, czy to rowerem, czy to no są no, ćwiczenia fizyczne różne, y, gimnastyka, nie, niekoniecznie to musi być wschodni styl. I dlatego sama reklama jogi wydaje mi się już jest <laughs> niebezpieczna, samo reklamowanie tego słowa. To joga, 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 joga i tak w końcu, w końcu nie, nie określają, co pod tą słowem joga się kryje, bo są rzeczywiście różne formy. Na przykład w Warszawie była jeszcze w latach chyba dziewięćdziesiątych na początkach, jak wchodziły te jogi w Polsce, Tantra yoga. No tantra yoga. A tantra yoga jest po prostu jogą, która opiera się na erotycznych mechanizmach człowieka. Ale ktoś, kto nie wie, co znaczy tantra yoga, no bo to yoga to yoga. Więc właśnie trzeba tu zdawać sobie sprawę, czy to raja yoga, tantra yoga, czy uta yoga. To, to są y, y, inne będą formy, inne doznania i inny efekt duchowy. I ja uważam, że się w ogóle <laughs> lepiej z daleka od tego trzymać. Bo jak chodzi o sztukę walki, no to może rzeczywiście jest tam, tak jak u nas jest bokser, prawda, boks, no walka i na tym się kończy, więc jeżeli to jest tylko na tym polega, no to, to zgadzam się, że no niech sobie będzie katolik chodził na ćwiczenia.